Pani ma wrażenie, że ta społeczność ukraińska w Polsce coraz lepiej się organizuje?
Tak, tak. Jeżeli chodzi o organizację, to społeczność ukraińska jest bardzo dobrze zorganizowana.
A uważa pani, że powoli dojrzewamy do tego, żeby na przykład partia polityczna powstała, jeśli chodzi o Ukraińców w Polsce?
Tego nie wiem, bo
Ale zastanawiała się pani nad tym?
szczerze mówiąc nie. Dobrze by było, żeby ktoś reprezentował nas w Sejmie, to na pewno, czy tam w Senacie i tak dalej.
No to musi być partia polityczna.
No właśnie tak teraz na głośno myślę, bo skoro tak duża jest społeczność, no to ktoś miałby tą społeczność reprezentować, ale jakoś o tym nie myśleliśmy, pewnie dlatego, że większość tych osób i tak ma w tej chwili obywatelstwo ukraińskie, nie ma obywatelstwa polskiego, nie ma prawa głosu w Polsce, więc
Mhm. A chcą mieć, chcą mieć też obywatelstwo polskie? Czy, czy to nie jest najważniejsze dla nich?
ja myślę, że osoby, które przyjechały rok temu, raczej nie, ale pamiętajmy o tym, że przed dwudziestym czwartym lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku już dwa i pół miliona Ukraińców mieszkało na terenie Polski, więc to już dość dużo, prawie dziesięć procent obywateli. I właśnie te osoby, które mieszkały tutaj wcześniej, już powoli zaczynają te obywatelstwa dostawać, bo tam chyba po pięciu, po ośmiu latach, w zależności od tego, czy ma się pochodzenie polskie, czy nie ma, różne terminy są, ale generalnie te osoby, które przyjechały z początkiem ruchu bezwizowego, które przyjechały na początku tam dwa tysiące czternastym, na początku wojny, to pierwsi uchodźcy ukraińscy, czyli Doniecki, Ługański obwód, Krym i tak dalej, bo oni już byli, tak, oni już zaczynają dostawać obywatelstwa.
Już mają obywatelstwo. Pani Natalia, ja chciałem troszkę porozmawiać z panią na temat tych kobiet, które są na Ukrainie.